Zaczynamy dzisiaj siać dopiero, bo były ulewne deszcze. Tak prawdę rzeczszy, to unikaliśmy troszeczkę tego terminu wczesnego z powodu obawy przed ulewnymi deszczami, bo to sprzyja rozwojowi kiły i złym wschodom też nie pomaga. Ziemia jest wilgotna, mamy dobrą temperaturę, zapowiada się ciepła pogoda, także myślę, że to jeszcze nie jest za późno. Siejemy bezorkowo. W tym roku zmieniliśmy to, że aplikujemy fosfor łącznie z uprawą na głębokości 25 cm, ponieważ to jest konieczne przy uprawie bezorkowej, ponieważ fosfor się nie przemieszcza i zostaje na powierzchni i ten korzeń się nieodpowiednio rozwija. To jest taka właśnie wada tej uprawy bezorkowej. Jeśli fosfor musi być aplikowany wgłębnie, po prostu bezpośrednio przy uprawie czy przy siewie, no są jeszcze bardziej sprawne siewniki, które przy siewie aplikują ten fosfor na odpowiednią głębokość. Areał uprawy jest połowę zmniejszony z powodu tego, że ta cena nie jest taka za bardzo atrakcyjna, a też są rozwój wielu chorób. Tu będziemy pryskać nawet teraz naprzeciwko śmietce, bo częste siewy rzepaku sprzyjają rozwojowi chorób właśnie i chcemy ograniczyć tą areał, żeby ten płodozmian zachować, ten czteroletni najlepiej byłoby, no, jakby się udało.
Rzepaki mam już pozasiewane, siałem 24 sierpnia. Zapowiadali burze, zapowiadali deszcze, ale zapowiadali ciągłe deszcze przez kilka dni, dlatego zdecydowałem się w rzepaku przed tymi burzami, deszczami. Rzepaki praktycznie czwarty dzień już były na wierzchu, powschodziły. Są już na wierzchu. Siałem bardzo rzadko, bo siałem 35 roślin na metrze kwadratowym i jak zajechałem na pole, wczoraj akurat byłem, to wszystkie nasiona powychodziły i sprawiają wrażenie, że jeszcze jest za gęsto. Ja areał uprawy rzepaku ograniczyłem już 3-4 lata temu. Można powiedzieć, ze 100% areału rzepaku, jaki co roku miałem przeznaczony, zostało tak gdzieś 30-40%. Najpierw zamiast w miejsce rzepaku weszła soja, a teraz jeszcze na tych słabszych ziemiach słonecznik.
No rzepaki, można powiedzieć, że jeszcze nie posiane. Przymierzamy się siać, ale pogoda nie pozwala. Ciągle deszcze, w polu jest mokro, także z tą pogodą trochę walczymy. Termin agrotechniczny ucieka, zdajemy sobie sprawę, no ale nic nie poradzimy. No, pogoda jak jest, taka jest. My rzepak co roku ta sama ilość, lekko w tym roku zwiększamy, no bo tak płodozmian pasuje. No ale tak jak mówię, no problem jest z zasiewem tego rzepaku. Żniwa było problem wymucić zboże, no to teraz jest problem <laughs> zasiew rzepaku. No ta pogoda nie sprzyja trochę rolnictwu. Przez opóźnione żniwa wszystko się przedłużyło, zbiór słomy i uprawki, no tyle trochę, że przyspieszyło, że nie ma orki, tylko jest bezorkowa uprawa zgodnie z zaleceniami Agencji Restrukturyzacji, żeby wejść jako schematy, więc to trochę przyspiesza, ale no wiele się nie da przyspieszyć z tego względu, że no pogoda, no deszcz nie pozwala, w polu jest na dzisiaj mokro, czekamy na przebłysk słońca i może się dzisiaj uda zacząć siać rzepak.
Sieję zawsze w granicach 100 hektarów. No i to tak miałem te 400 parę ton, no ale zastanawiam się, no koszt wysoki, no i jeszcze ta gwarancja sprzedaży jest taka, jaka jest, no byle jaka można powiedzieć.
A siejecie bezorkowo czy z orką?
No, sialiśmy orkowo do tej pory, no ale wszystko jest drogie, więc zastanawiamy się, żeby to zrobić <laughs> powiedzmy jednym rzutem, no. Wartość sprzedaży zeszłorocznej z tą przy tym samym areale to jest połowa kwoty przypływów. To i tak muszę powiedzieć, że udało mi się sprzedać. Ale o cenach powyżej 3000 to tak jakby rozmawiać o locie w kosmos, no bo to jest niewyobrażalne, a jednak nakłady poszły i to potężne. I nie wiem, jak to będzie dalej. No mamy dylemat, czy siać to, co my siali, perspektywa żadna. Nie wiem, naprawdę mocno się głowimy, co robić, żeby to jakoś koniec z końcem związać.
Ruszyliśmy, że tak powiem, mocno. 22 żeśmy zaczęli. 25 żeśmy skończyli, czyli tak, że tak powiem, książkowo do 25 na naszym terenie rzepak powinien być zasiany. No chociaż później już deszcz, no ci co nie zasiali, powiedzmy, no to tak tydzień przerwy, bo było deszczowo mocno i dopiero teraz się zrobiła pogoda, więc tak naprawdę od wczoraj widzę, że dalej ruszyły siewy i myślę, że tak każdy gdzieś tam do końca miesiąca, może troszkę początkiem miesiąca powinien się poobrabiać. No. U nas akurat na pewno jest mniej, duża, duża jest redukcja, nawet można powiedzieć, że o 50% jest mniej rzepaku, po prostu gdzieś tam płodozmian nam nie wychodzi, no jest też dużo słonecznika też weszło u nas w płodozmian, więc jak gdyby to jest ta sama grupa, więc nie możemy tutaj już za bardzo z rzepakiem poszaleć. Ale tak jak słyszę też od sąsiadów, no każdy gdzieś tam też troszkę redukuje te ilości.